Często się zdarzają takie sytuacje, kiedy w relacji nie lubimy naszych teściów. Tak? Z jakiegoś powodu te relacje pomiędzy rodzicami naszego partnera czy naszej partnerki układają, nie układają się dobrze.
To jest w ogóle nośny temat, bo patrząc nawet na to, ile jest żartów w kulturze <laughs> na temat o teściach czy o teściowej.
O teściowej.
Mhm.
Głównie o teściowej, to ona jest jakimś tak przedmiotem też żartów. Jak, jak to się dzieje, że, y, y, że tak jest? Co na to wpływa?
<laughs> Spróbuję, tak, co na to wpływa, może co z tym zrobić?
Co z tym zrobić? Tak, jasne.
Tak, czekajcie, no ja myślę w ogóle, co powiedzieć tutaj na ten temat, jeśli chodzi o tych teściów, że, że po prostu co zrobić, zobaczmy jakiś cel, no nie pytania.
To znaczy, jak to się dzieje, albo co jest przyczyną tego, że nie lubimy tych rodziców? Ja mam na przykład tak, partnera, bo ja mam takie doświadczenia, że jeżeli coś jest nie tak w kwestii rodziców mojego partnera, to w naszej relacji też jakby coś tutaj nie gra.
Partnera? Okej, spróbuję, teraz już złapałam trochę jakby sens waszego pytania.
Tak? Nie? Czy...
I na ile to może być właśnie też jakaś przeszkoda, tak, dla samej relacji, jeżeli są jakieś tarcia pomiędzy jednym z partnerów a teściem.
Mhm, mhm, mhm.
Tak, musiałam poczuć wasze pytanie, żeby po prostu sobie tak naprawdę złapać, co mogę powiedzieć.
Okej.
Nasz partner przychodzi z innego świata niż ten nasz świat. I w świecie naszego partnera po prostu są inne zasady, jest inaczej, trochę jak w innym kraju. To jest taka mniejsza skala, ale dla partnerów to jest naprawdę duża skala. U nich na przykład dzieci robią co chcą, a u nas są zasady.
Mhm.
U nich na przykład są posiłki o określonych godzinach, u nas nikt nie je razem. U nich trzeba jeść razem, nie można czegoś takiego, że jak to twoja żona nie przyszła na obiad z nami?
Mhm.
Nie może tak być. Tutaj jest z kolei inaczej, każdy może tak jak czuje. Tam pewne rzeczy się powinno, tutaj pewnych rzeczy nie wolno. I jest to zderzenie dwóch światów. Więc jeżeli stajemy w obliczu tego świata partnera, na przykład u nich się pije, to jest normalne. Pije jego ojciec, pije brat ojca, pije brat i piło jeszcze tam dziadkowie i pije siostra na przykład.
Dziadkowie, tak.
U nich się pije. A u nas nie wolno pić, to jest skandal. Jesteśmy porządnymi ludźmi i się nie pije.
I tak dalej, i tak dalej. To jest takie po prostu inne tło kulturowe naszego partnera, tak jakbyśmy się wiązali na przykład z Nigeryjczykiem, gdzie są pewne różnice po prostu pomiędzy tym, co jego rodzina oczekuje, gdy my się wprowadzimy od nas, jeżeli jesteśmy kobietą, a czego oczekiwałaby być może rodzina Polaka, jeżeli my się wprowadzamy do rodziny Polaka, będąc Polką. I można powiedzieć, że w podobnej skali to jest między partnerami. Nam się wydaje, że wszystko, że świat powinien wyglądać tak jak nasz świat, czyli ten, który my widzieliśmy od kiedy byliśmy dzieckiem, które nawet nie zna słów i buduje sobie obraz świata przez to, co ono widzi. Więc ten świat jakoś wygląda i tam są jakieś zasady, które później się utrwalają i buduje się cała struktura, która ma pewne prawa i pewne zależności i tak dalej, i tak dalej. Więc świat ma pewien wygląd, ma pewne zasady i to są oczywiście zasady takie, jak my znamy. A tymczasem u partnera jest zupełnie inaczej i czasami jest tak, że my wchodzimy w kontakt z tym i to jest mocne zdarzenie. Nam to nie odpowiada, że na przykład teściowa będzie dekorowała nasz dom, a tymczasem u nich tak jest, że to jest w porządku i nasz mąż chce, żeby mama jego mogła to zrobić. Nam to nie pasuje, bo my chcemy po naszemu, a jemu to pasuje, bo u nich mama robiła wszystko zawsze i każdemu to pasowało. No i tutaj są pewne, pewne konflikty. Skąd to właśnie to jest taka odpowiedź może niepełna, ale, ale chociaż od pewnej strony tak naświetlająca sprawę. Skąd wynika to, że mamy trochę konfliktu w tym temacie pokochania teściów? I co można zrobić i jak to się w ogóle przekłada, bo tutaj też ten temat jest taki wielopoziomowy. Przede wszystkim, jeżeli my nie kochamy teściów, jeżeli my nie mamy wdzięczności do teściów i nie zgadzamy się na nich w całości, to my nie kochamy naszego partnera. Dlatego, że on jest przedłużeniem jego rodziców, w nim są jego rodzice i jeżeli oni czują, że my nie kochamy i nie szanujemy ich, to oni wiedzą, że nie szanujemy dziecka, które oni mają i które jest z nami. Oni wiedzą, że skoro oni intuicyjnie, ponieważ to jest, my to naświetlamy od strony wejścia w te nieświadome wzorce, ale ludzie nie zagłębiają się często w takie nieświadome zasady, tylko po prostu sobie żyją.
Mhm.
Ale intuicyjnie i na poziomie serca my pewne rzeczy wiemy. Więc rodzice, kiedy widzą, że partnerka na przykład lub partner nie szanują ich, to oni dobrze wiedzą, że na pewno nie szanują też ich dziecka. I dlatego oni są zdystansowani do tej partnerki lub partnera. Intuicyjnie, nie muszą tego rozumieć na poziomie głowy. Oni po prostu wiedzą, jeżeli ona nie szanuje mnie, teściowej, to nie będzie szanowała mojego syna, czy on nie będzie szanował mojej córki, jeżeli nie szanuje mnie, jej mamy. Ponieważ w córce żyję ja, mama, i jeżeli ja nie jestem szanowana tu, to znaczy, że tam też nie będę szanowana, że będę tam poniżana, będę tam tępiona i moją córkę czeka po prostu zły los, jeżeli ona będzie z tym mężczyzną, więc ja nie daję zgody, nie daję błogosławieństwa na ten związek. To jest takie naświetlenie schematu bardzo ogólnego. Jeżeli my mamy jakiś problem do teściów, to ważne jest, żebyśmy byli świadomi, że po prostu automatycznie mamy problem do naszego partnera i nie kochamy w całości naszego partnera. Jeżeli chcemy pokochać naszego partnera w całości, to mamy za zadanie pokochać wszystko to, co stworzyło go i dzięki czemu on tutaj przed nami jest, a jego rodzice dali najwięcej zazwyczaj, szczególnie mama. I jedna jest rzecz, czy on ma dobrą relację z tą mamą, w sensie nie czy miłą ma relację, tylko czy ta relacja jest wyważona, czy jest odpowiednia. A to też nie jest nasze zadanie mówić mu, co on ma robić, że on ma sobie relację z mamą albo z ojcem odpowiednio ułożyć, bo wtedy my wchodzimy na pozycję matki, przestajemy być dla niego partnerką.
Mhm.
Jeżeli my widzimy, że on ma relację nieodpowiednią ze swoją mamą lub z ojcem, nasze zadanie jest nauczyć się szanować jego rodziców, tacy jacy są. Jemu można lekko zasugerować, słuchaj, są takie sytuacje i to nie wpływa dobrze na naszą relację partnerską. Być może ta relacja się rozpadnie, jeżeli te rzeczy nie zostaną załatwione przez ciebie. Ja ci w tym nie mogę pomóc, ty musisz to zrobić sam, bo to są twoje relacje z twoimi rodzicami. Ja jestem po prostu twoją partnerką i musisz sobie to sam załatwić po prostu. Tego jest to wymagane, żebyśmy mogli utworzyć związek dorosłych ludzi, który przetrwa różne kryzysy, które na pewno przyjdą, ponieważ do każdego człowieka kryzysy przychodzą różnego rodzaju, a partnerstwo też jest takim bytem, taką, po prostu takim ciałem, do którego oczywiście też przychodzą kryzysy w swoim czasie. I partnerzy muszą być przygotowani na to, muszą przetrwać. I kto zna rozwiązania? Ci, którzy byli wcześniej, ponieważ nasze życie jest, trwa, dlatego że wiele kryzysów zostało przetrwanych i Tak się jakoś dogadali, tak sobie poradzili, że to było skuteczne i my żyjemy. Więc dało się. Nieważne, czy są dalej par, parą, czy są małżeństwem, czy się kłócili, czy się bili, czy po prostu jakkolwiek to było. Dali sobie radę i my tutaj jesteśmy. Więc tam wyżej są rozwiązania. Też nie wszystko jest tak naprawdę do, można tak, do, do zwalenia na naszych rodziców i, i wszystko, nie wszystko jest zadaniem naszych rodziców. Kiedy stajemy się dorośli, są pewne zadania dotyczące nas i już naszego własnego ruchu. My też mamy nasz osobny los, jest też los rodziny, jest też los osoby, jednostki. Mamy za zadanie oddzielić się od rodziców, ale jest to możliwe wtedy, kiedy my z nimi znajdziemy do nich drogę i odpowiednio po prostu też weźmiemy od nich to, co nam dają, czyli nasze życie. To tak trochę na temat, na temat teściów.